Wpadłem na pomysł, żeby ten obszar tutaj tak zmodyfikować, rozbudować, żebym tutaj miał stajnię z kuńmi. Wyłowiłem sobie jedno siodło. Musiałbym sobie zdobyć konia, który byłby idealnym środkiem transportu. I idę szukać w takim razie kunia. Tej kopalni już nie będę eksplorował, to nie ma sensu. O, widzę, że drzewa moje dębowe zaczęły tutaj już wyrastać. To dobrze, będę sobie farmił w ten sposób jabłuszka. Ale brzydka pogoda. Która jest godzina w ogóle? 15:16. O, już się zombiaki pojawiają. A ja już nie mogę szybciej biegać. Uzupełnijmy to, co trzeba. Przydałyby się jeszcze 3 jagody. To może być problem, jeżeli coś spotkam w labiryncie jakiegoś moba. To będzie problem, bo nie będę miał w jaki sposób zregenerować sobie HP. Dobra, idziemy. Co to jest? Jakiś dyliżans? Ej, mogę sobie nim iść. Dobra, nie mój, to nie będę tu kombinował. O, dzień dobry.
O, witamy.
Witamy. Co wy tutaj tak wszyscy jesteście skitrani? Jakieś zebranie?
Bardzo ważne zebranie.
Witam panie pana Żabol!
Taki kościany koń to on w ogóle coś pociągnie? On da radę?
Ciągnie, ciągnie, lepiej niż ciągnie moja...
Nie drążmy tego tematu.
A pan kim, bo ja tak trochę pana nie znam.
A jestem górnikiem z zimy.
Pan go jebnie.
Tak PS też jestem górnikiem.
Prawdziwy górnik by różowego nie założył.
A my właśnie na zimę do pana jechaliśmy.
Tak? A po co?
Odwiedzić.
A ja właśnie przyszedłem tutaj w ważnej misji.
Nie naszłeś, patrz.
A jakie pan ważne miejsce przyszedł pan?
Złowiłem ostatnio pewną rzecz.
A jaką rzecz? O.
I postanowiłem właśnie, że... O, wy wszyscy to macie. Skąd wy macie?
Uwaga, uwaga, uwaga!
A!
Ryu za tobą!
Uff, mało brakowało.
Proszę, panie Żabol, ja radziłbym uważać nie podchodzić Crowleyowi pod nogi,
Może...
Może się ukryjemy tutaj, w naszej pięknej norze.
ponieważ on czasami... A tak, to ukryję się właśnie.
Zapraszamy pana też na herbatkę.
Ja tą norę znam bardzo dobrze.
Tak, to prawda, my się tutaj chowaliśmy kiedyś z Żabolem. Ze starych, dobrych czasów.
Więc ja radzę nie wchodzić Crowleyowi pod celownik, ponieważ... Jak to powiedzieć? Jakieś 2 minuty temu trafiłem do was na zimę.
Odpierdol się ode mnie. Naszłeś mi.
A chciałem powiedzieć, macie przepięknie tam na zimie, tak PS.
Pięknie oprócz tego, że ktoś podpierdolił mi rybki. Wszystkie moje dorsze, które złowiłem, zostały ukradzione.
To nie... A to nie ja. To ja filetowane wziąłem, surowe.
Dobrze, że... To dobrze, że mam jeszcze łososia.
Chce pan chlebka?
Bardzo chętnie. Jedzonko zawsze się przyda, a w sumie nie jadłem tego nigdy jeszcze. A, to jest ten słynny kukurydziany chlebek.
Chlebek kukurydziany nasz. Nasz chlebek.
Przepyszny. I macie tak zamiar teraz do samego rana całą noc tu siedzieć? To wy faje jesteście.
No znaki.
Ja idę w podróż. Ja się nie boję, elo.
<laughs>
Mamy ważniejszą sprawę.
My
Ja wiem, zdobycie różowego stroju. To było najważniejsze pewnie.
czekamy na interwencję kogoś z góry w pewnej ważnej sprawie.
Ja jestem teraz u góry.
Kogoś jeszcze wyżej. Kogoś tak wysoko, że pan tam nie wejdzie na ten poziom nigdy.
Tu może być?
Z góry, z góry, tak.
Nie. Z takiej góry, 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 takiej, że pan nigdy tam nie wejdzie.
Nikt nigdy tam nie wejdzie.
A to nie znam takich ludzi. Kto by tam wchodził tak wysoko? Po co? Po co, na co?
Niech pan uważa na słowa. Oni mają wszędzie oczy i uszy.
No, i uszy. Ej, pokazać ci coś.
No i weź, jakiś gościu w różowym mi chce coś pokazać. Uciekam stąd.
Obserwuj.
Zboczeniec. <laughs> Dobra, to wy się tu bawcie, a ja tu pewnie zginę. Chociaż w sumie, może przygoda z wami by była ciekawsza.
No dobra, wsiadaj na ten wózek, jedziemy.
Wsiadaj pan na wózek. Tylko poczekajmy, bo...
Później... Ty, bo kolega tam był.
O!
Ała. Wy wiecie w ogóle, jak macie tu iść, czy nie?
Ja wiem, na pamięć znam ten cały ten labirynt.
Tak.
Wiecie co, ja jednak wracam, bo czuję, że
Chodźcie, dobrze.
No chodź, chodź, będzie przygoda, wsiadaj.
prędzej z wami zginę.
Wsiadaj, wsiadaj, nie marudź.
Prędzej z wami zginę.
Nie zginiesz.
Ała!
<laughs> A może jednak.
Bawcie się dobrze i elo. Trochę pod wodą. Także... O kurde. Co to było? Ja mniej więcej wiem, gdzie ja jestem. I tu się wydostaniemy, tu nawet ktoś schodki już zrobił. Za tą górą oni są. Kurde, ale tutaj jest stromo. Dobra, tutaj jest oświetlone. Tutaj powstał ten dom. Czy to jest dom pana Wawelskiego albo pana brata Wawelskiego? Tu jest młyn.
Żabol!
O, siema. Wróciłeś. To jest twoja chata?
Nie, to jest chata Ryu.
Właśnie, pana Wawelskiego.
O, właśnie, Wawelskiego. Niech i tak.
No, dobrze kojarzyłem, dobrze kojarzyłem. Że to jego. Ja pamiętam, jak tutaj był tylko pusty plac i była tylko właśnie ta ziemia. A tak ładnie to zostało już teraz zagospodarowane, no. Podoba mi się, podoba mi się. Myślisz, że będzie zły, jak sobie tutaj wejdę, poglądam?
Ja mogę nawet pana oprowadzić.
O, dobra.
Zapraszamy.
Oj, pieseł.
Pseudosalon, pseudo miejsce pracy.
No, nieźle, nieźle. I schodki widzę tutaj.
No i tutaj sypialnia, przedpokój, nawet tarasik jest.
Powiem ci, że ten budowniczy miał co robić tutaj. Bardzo, bardzo utalentowany człowiek.
No, pan Martin bardzo dobrze buduje.
Bardzo utalentowany człowiek.
No i tu jest taki skromny strych.
No, widzę, że też kamienny dach. Nie ma lipy. Nie, no ładnie, ładnie, muszę przyznać.
Feniks, nie medytuj, proszę cię. Bo to jest creepy as hell. I tam jest jeszcze młyn, a tam jest pan Feniks, co...
Tak właśnie podejrzewałem, że to jest młyn. A, i tutaj zboże na chleb po prostu przerabiacie.
Tak, znaczy na mąkę, na chleb.
Mąkę na chleb, tak.
Tak.
Zboże na mąkę, tak.
Tak, no. Tak, tutaj jest pies, który kręci właśnie tym, jako mechanizm.
A jak tam wasze pszczoły w ogóle? Przyszły już?
No, nie przyszły.
Nie przyszły. A, to smutek.
Ostatnio pszczoły, jakie widziałem, to kiedy Hiat sprawdzał, czy mają ręce.
Ale przecież pszczoły nie mają rąk.
No właśnie, ale on mówił, że mają ręce, bo mu oddawały, bo je uderzył.
To żądłem chyba. Może był po tym słynnym swoim zielu.
Nie, to jeszcze było przed tym, zanim to się miał.
Crowley już jest nafurany chyba.
Panie Żabo, nie wiem, czy pan widział, że rozbudowany kościół jest.
Oj, nie widziałem, nie widziałem.
Jak pan widzi, ostatnio były tylko po dwie ławki.
O, widzę, widzę. O, powodzi się. Magazynu nie ma, widzę.
No, magazyn został przeniesiony. Żeby to już był stricte kościół.
Okej.
Czy słyszał pan, panie Żabolu, o naszym Bogu?
Właśnie, właśnie.
Nie.
Nie, o świętym to jest święty.
Bóg.
Nie.
Dla mnie on jest Bogiem. Dla mnie on jest moim prawdziwym zbawcą.
Dobrze, bo mówię...
Kiedyś, panowie, kiedyś ja... Panowie, z ręką na sercu wam to mówię. Kiedyś moje życie było słabe, było do dupy. Wtedy objawił mi się on.
Filip. <laughs>
Nie, to jest pan Frank.
A, to pan Frank.
Nawet nie jestem w stanie wymówić jego imienia.
Ja to mogę powiedzieć.
Ryu, powiedz to, bo ja...
Czy słyszał pan przypowieści o Lato Beterze?
Nie wiem, ale widzę, że tutaj wasz jeden kolega to ma niezły zjazd.
Tak kontynuując, Lato Beter się nazywa. I mamy o nim, znaczy jeszcze Crowley sobie przypomina o nim powieści o Lato Beterze.
Tak, księgi są o nim pisane.
Nie znam, nie znam.
Nasza religia się nazywa latianizm.
U mnie w moich stronach na północy mówiło się o tym tylko, że nastanie kiedyś wielkie otwarcie wrót, ale nikt nie wie, o co chodzi.
A mówili też w tym twoim królestwie na północy, że wstają z kolan?
Nie.
Nie?
Nie, bo żaby nie mają kolan.
A.
Czy widzieliście w ogóle tutaj u siebie inne konie niż kościane?
Tak.
Bo te kościane to takie chucherka trochę.
Kucherka, one się nie męczą.
Ale jak z takim do kopalni pójdę, żeby pociągnął jakiś węgiel albo coś, to... O, ja widzę, że ty masz takie fajne nakolanniki. Chyba często klęczysz.
Nie, ja wstaję z kolan!
Skąd macie w ogóle takie ładne stroje?
Aha, dobrze mi opina? Nie wyglądam za grubo?
Nie no, czarny wyszczupla, byczku.
Ja się idę przespać.
Idę z tobą.
Ktoś tam medytuje.
Ale że ty Froguś chcesz ze mną spać?
Dobra, na którym mogę spać? Bo nie wiem.
No obojętnie które.
Każdy. Tylko nie na tym. Bo to śpi od dawna.
Dobra. Co ty kombinujesz? Ty czekasz tylko aż zasnę.
Nie.
Najważniejsze, że nie ma tego chłopa w różowym. <laughs> O, patrz! Ktoś do młyna spierdzielił, bo go kościany gonił.
O, to Martin.
<laughs> Oj, dostał strzał, jest ranny. Może trzeba mu pomóc.
O, różowy!
Może trzeba mu pomóc.
Ty chu... A witaj Gniewomirze.
Proszę konia mi zostawić.
Dzień dobry.
O, właśnie takiego konia szukałem.
To niestety nie jest na oddanie.
No nie, znajdę sobie. Znajdę sobie. Na pewno są tutaj jeszcze jakieś dzikie konie.
Dobry rumak. Dobry rumak.
Ale mnie korci, żeby teraz iść w podróż.
Idziemy spać.
Spanie jest dla lamusów.
Ja idę spać.
To nara, lamusie. Idę szukać konia, co ja tu będę ten... Czekał, na co? Na co mam czekać? Dobra, idziemy w taką samotną wędrówkę, bo to nie ma sensu. Ahoj, przygodo! Tam jest koń kościany. O nie! Coś mi się wydaje, że chyba zostałem tu uwięziony. Poczekam chyba jednak, aż się zrobi jaśniej. No chodź tu. No chodź tu. Nie jesteś już taki mądry. Co? Jak wyciągnąłem swoją pałę. To było niebezpieczne. To mogło skończyć się dla mnie tragicznie. Wszędzie tutaj biegają te kurczaki i ja nie omieszkam tego wykorzystać. Pójdę sobie łąką i spróbuję znaleźć jakiegoś fajnego konia. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Siemka. Nie widziałeś dziś może jakiegoś konia ładnego, dzikiego?
Nie, szukałem ostatnio, no i nie mogłem znaleźć.
Kurczę, właśnie chciałem coś sobie znaleźć. A powiedz mi, jaka jest metoda na oswajanie konia? Podobno jest jakaś metoda.
Na żywca musi pan po prostu starać się, żeby pana polubił, jakby to powiedzieć. Może pan też próbować dać mu cukier, żeby pana polubił.
A, czyli A, cukier.
Będzie mu później łatwiej go oswajać.
Taka ładna tarcza. Kto wam taką zrobił? Skąd macie?
Tarczę mi zrobił drwal i poprosiłem, żeby, jakby to powiedzieć, namalował na niej obraz.
A, bardzo ładny, bardzo ładny. Pasuje. Podoba mi się zielony kolor. No nic, dobra, ja w takim razie lecę dalej i próbuję sobie znaleźć jakiegoś konia. Przydałby mi się tam na ziemi jakiś koń, żebym mógł szybciej się przedostać na...
Rozumiem. Ale z tego, co ja byłem tam, bo potrzebowaliśmy surowców, przewiozłem właśnie się z koniem i chyba koń na zimie to nie będzie dobry pomysł.
Mhm.
Bo na lodzie to jest wolniejszy niż normalnie.
No właśnie tak się zastanawiałem, nie? Chyba coraz bardziej się przekonuję, że jednak ten kościany koń będzie na zimie po prostu łatwy, że tak powiem, do utrzymania, bo jakbym tak przyniósł sobie takiego prawdziwego, żywego i by mi tam zdechł, to byłoby niefajnie. No nic. Dzięki wielkie za porady i lecę dalej sobie szukać.
Dobrze, miłej podróży.
Dobra, to szukamy w takim razie kościanego, a ten kościany to on tam był chyba na pustyni tam na początku. W sumie ja bym tą ścieżką musiał z powrotem iść. O, jest i pustynia. I tutaj na tej pustyni był ten kościany koń. Mam nadzieję, że on nadal tutaj jest. O, jest. Mogę mu po prostu siodło dać? O. S? Dobra, niech będzie i kościany koń. O, witam.
O, witam panie Żabo, skąd pan tego konia?
Witam, witam. Znalazłem na pustyni. Chciałem co prawda takiego prawdziwego, żywego, a nie kościanego, ale na końcu tej ścieżki taki jeden pan mnie uświadomił, że na zimie taki prawdziwy jednak mógłby zdechnąć po prostu.
Czy... Mhm. Czy jeśli pan by mu zrobił cieplejsze miejsce, ja wiem, jak się takim miejscem zająć, to jakbyśmy znaleźli takiego normalnego konia, jakby pan ocieplił miejsce na tego konia, to bez problemu mógłby przeżyć. Tylko potrzebowałby pan jeszcze skórzanej jakby dla niego osłony, to wtedy bez problemu.
Tak, tylko że też problem jest w tym, że taki prawdziwy koń mógłby się zapaść pod lodem.
A, bo do pana trzeba po lodzie, to też, no też racja.
Ja musiałbym tam zbudować jakiś most po prostu do lądu, a to też...
To budowniczego by pan musiał.
Tak, dokładnie, to nie jest takie łatwe. To nie jest takie łatwe, a ja tam do takiego stałego lądu to mam dość kawałek.
Mm. Wiem, wiem, no pamiętam, byłem u pana.
No, ja to żabą jestem, więc ja tam po tym lodzie hyc, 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 nie ma problemu.
A właśnie.
Ale kurczę, no nie jeden pewnie tam wylądował w wodzie, idąc tamtędy.
No, ja teraz na pewno wylądowałem. A mam do pana pytanie, czy pan ma dużo bruku?
Tak.
No bo byśmy pewnie chcieli od pana na zasadzie, żeby odkupić, żeby mieć po prostu materiały.
To możemy umówić się w ten sposób, że jak znajdziecie jakiegoś fajnego konia, takiego żywego, to zamienimy się po prostu za ten cały bruk, bo ja będę się wkopywał pod swój dom i sprawdzał, czy czasem tam nie mam gniazda pająków, więc na pewno będę miał dużo kamienia.
A, dobrze, to rozumiem.
Poza tym też będę rozpoczynał już takie prawdziwe prace w kopalni, tam takiej naszej lokalnej, więc tam na pewno będzie tego kamienia bardzo dużo.
O, to rozumiem.
Idę zobaczyć do wioski. Może bym zaczął kopać już powoli po prostu. O, witam, witam.
Witam.
Co tam słychać? Widzę, że pan sobie piękną lamę złapał.
Nie złapałem. Kupiec taki chodził sobie człowiek i zginęło mu się od szkieleta.
Aha.
No i mi tak trochę było szkoda ją tak zostawić błąkającą się.
No tak, szkoda, sam.
Ona nie posłuży do transportowania. Trochę wychudził pan tego konia.
Karmi go pan?
No właśnie to są takie magiczne konie, których właśnie nie trzeba karmić. Jak byłem na lecie teraz i właśnie pytałem miejscową ludność, o co chodzi z tymi kościanymi końmi, to mówią, że to jest... One są takie właśnie magiczne. Bo na początku chciałem sobie przyprowadzić konia takiego normalnego, bo ja innych wcześniej nie znałem po prostu. Ale oni mi powiedzieli, że tutaj na zimie to by mi od razu zdechły takie normalne konie.
No w sumie nie powinno mnie dziwić.
Niespotykane po prostu.
Chodzą tu po nocy zombie i szkielety, no to w sumie taki koń to mnie też nie powinien dziwić, ale...
Dobra, to ja nie przeszkadzam, idę zobaczyć, co tam w wiosce. Jest i wioska. Ej, kurczę, chyba nikogo tu nie ma. O co chodzi? Co to jest?